Dziś po raz kolejny spotykamy się w sali O S P w Wielogórze. E, mamy dzisiaj za oknem zimową aurę, natomiast u nas jest dzisiaj bajkowo i kolorowo. Zorganizowaliśmy imprezę dla dzieci i w tym roku bawimy się z Piotrusiem Panem. E, licznie przybyli nasi mali mieszkańcy, jest ich około pięćdziesięciu i dodatkowo jeszcze pomagają nam bawić się rodzice. Dzisiejsza impreza została zorganizowana dzięki wsparciu Urzędu Gminy. Udało nam się na ten cel pozyskać pieniążki z Komisji Alkoholowej. Na uznanie zasługują również strażacy, bo to dzięki ich pomocy udało nam się tutaj tą imprezę zorganizować. Również, e, swoją pracą tutaj wytrwałą wykazał się nasz pan sołtys, e, i sponsorzy z terenu naszego sołectwa Wielogóra. Postaramy się zorganizować następną imprezę, bo tutaj mam takie głos od naszych mieszkańców, żeby to była impreza dla dorosłych jeszcze w tym roku. Natomiast na pewno będzie impreza za rok dla naszych najmłodszych dzieci.
Nothing's gonna stop me. It's game time and nothing's gonna stop me.